Witam. Nagrywam to, jakby ktoś się zastanawiał, jak zdjąć boczek w Volvo S sześćdziesiąt z dwa tysiące dwudziestego roku. Mi troszeczkę zajęło, żeby do tego dojść, bo nie mogłem znaleźć żadnych informacji w internecie, jak to zrobić. Dlatego stwierdziłem, że ja się podzielę. Na początku trzeba zdjąć tą osłonę tutaj i mamy tutaj jedną śrubę. Tutaj jest. Następnie druga jest tutaj pod spodem, pod tym uchwytem. I trzecia, która w sumie, yy, przysprawia mi najwięcej problemów, jest tutaj, pod przełącznikiem od, y, opuszczania i podnoszenia szyb. Tutaj pod kątem ją pewnie będzie widać. O, jest dziura. Jak już to wszystko odkręcicie, tak naprawdę wystarczy podnieść cały boczek do góry i wysunąć. I, i to wszystko.